Cześć dziewczyny! Dzisiaj jesteśmy na chyba najbardziej ruchliwej ulicy w Warszawie na Nowym Świecie i postanowiłyśmy dzisiaj zapytać młode osoby, starsze osoby, wszystko na temat rynku pracy. Co oni myślą, czy poszukują pracy, jakie wskazówki mogą dać Wam, aby lepiej poszukiwać pracy i znaleźć właśnie tą wymarzoną pracę.
Jak oceniasz obecnie rynek pracy?
Wspaniały, ja nie pracowałem nawet jednego dnia w swoim życiu.
Jak to możliwe?
Jestem całe życie przedsiębiorcą.
Uważam, że praca wbrew pozorom jest. Uważam, że teraz dużo większy problem mają pracodawcy ze znalezieniem dobrych pracowników niż odwrotnie.
Znaczy, wydaje mi się, że w Warszawie cały czas jest chyba bardzo niskie bezrobocie.
Uważam, że po studiach ciężko jest znaleźć pracę w zawodzie.
Mhm. Z czego to wynika, jak sądzisz?
Myślę, że teraz dużo osób też jest nastawionych na takie kierunki techniczne, aczkolwiek w Polsce z kierunkami technicznymi ciężko, trzeba wyjechać za granicę, żeby pracę dostać.
I w jaki sposób szukasz pracy?
Głównie przez internet, LinkedIn.
Aha, i jak znalazłyście pracę?
Przez internet, znaczy z ogłoszeń.
Czy korzystasz z rekomendacji albo też z networkingu przy poszukiwaniu pracy?
Tak, myślę, że networking to jest podstawa.
Jakby znam dwie osoby, z którymi pracuję, więc jakby tutaj można powiedzieć, że no na jakichś zasadach tak, ten networking gdzieś tam grał jakąś rolę.
Mhm. Patrząc na pracę i relacje między ludźmi, czy dostrzegasz jakieś obszary, które warto byłoby poprawić, zaczynając od nas samych?
Komunikacja.
Jakie dałaby Pani wskazówki osobom, które poszukują pracy?
Znaczy, przede wszystkim chyba trzeba być elastycznym, tak? Dopasowywać się, zbierać doświadczenie. Młodzi ludzie często po prostu myślą, że im się należy, tak? A po prostu no, na to trzeba sobie zapracować.
Jakie by Pan dał rady w takim razie osobom, które chcą zorganizować siebie biznesowo i zacząć być pracodawcą dla innych?
No nie bać się, podjąć ryzyko, w najgorszym wypadku się nie uda, jak się nie uda, to co? No to zacznie się od nowa, tak? Być może coś innego, być może to samo. Nie poddawać się, nie słuchać innych, nie słuchać rodziny, nie słuchać znajomych, robić to, co się chce.
Jest z nami dzisiaj reprezentant najmłodszego pokolenia.
Wśród nas.
Tak, <laughs> dokładnie, który opowie nam, kim chciałby zostać w przyszłości w swoim życiu.
Jak masz na imię?
Jaś.
A powiedz nam, ile masz lat?
9.
To kim chciałbyś zostać w życiu?
DJ-em.
DJ-em. A czy ty wiesz w ogóle, co DJ robi?
Tak.
To co robi?
Siedzi na takim stanowisku i po nocy puszcza różne muzyki.
Kwestia rynku pracy, jak widać, jest tym, co zajmuje praktycznie głowę każdej z osób, którą spotkaliśmy. Na co wskazują i podkreślają uwagę nasi rozmówcy i rozmówczynie, to jest pozostanie elastycznym na to, co dzieje się na rynku i reagowanie możliwie jak najszybciej, aby weryfikować cały czas poprawność swoich założeń. To, o czym my mówimy w ramach naszego treningu mentalnego, zostało również potwierdzone przez naszych uczestników sondy.
Jedna osoba powiedziała, że nie ma, dla niektórych zawodów nie ma w Polsce pracy, że jednak jest pewien problem z ludźmi, którzy nadal poszukują tej pracy, ale na rynkach zagranicznych, że tutaj zdobywają wykształcenie, doświadczenie i nie ma potem dla nich pracy. Że jednak decydują się na ten krok, aby krok w przyszłość rozpocząć w zupełnie innym kraju.
Ja osobiście mogę podzielić się takim doświadczeniem, że praktycznie każdą pracę, którą zmieniałam, z wyjątkiem jednej, otrzymywałam poprzez wykorzystywanie kanałów networkingowych.
Ja natomiast obecnie poszukuję pracowników i ja do tej pory jak poszukiwałam pracowników, to mam też takie wewnętrzne zawsze poczucie, że jeżeli ktoś mi zarekomenduje tą osobę, to ona będzie bardziej wiarygodna.
To, co jest plagą dzisiejszą na rynku pracy, to jest niestawianie się na rozmowy rekrutacyjne. Na to żali się praktycznie co drugi pracodawca.
Dokładnie, bardzo ważny punkt.
I na to zwracamy też uwagę. Budujesz swoją markę i nigdy nie wiesz, kiedy spotkasz osobę na spotkanie, z którą się nie stawiłeś. A coraz więcej firm tworzy czarne listy osób, które ignorują zaproszenia rekrutacyjne. Pamiętaj o tym.
I don't understand this.
Ale pracujesz czy się uczysz?
Czasami.
Aha.
Czasami pracuję, czasami się uczę.
Jak? A co chcecie robić, już wiecie?
Kopać w ziemi. Chcemy być tancerkami Biebera.
Naprawdę? A z czego to wynika?
Zamiłowania do tańca.
A myślałam, że do Biebera.